Ale to było doświadczenie. <laughs> Jest 5:30 rano. Siedzę tutaj w Pragi. Czekam na mój pociąg. I cześć w ogóle, kochani. Therapeutic Mama tutaj. I serce mi bije bardzo szybko, bo dzisiaj w dworcu miałam takie uczucie, że stresuję, bo chodzą straż miejski i pilnują. I mi się wydawało, że pilnują, że wszyscy mają maski na sobie. Poszłam tam na dole, żeby kupić bilet. Tutaj przyszłam, żeby pilnować mój pociąg. I ja czułam i widziałam, że oni zbliżają się stamtędy. I siedzę bez maski i z miłością. I oni coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej. Ja kładałam głowę tak. I czułam ten strach we mnie, że kurczę, zaraz będzie afera. I oni przyszli do mnie i trochę mi tak, ej, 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 tak lekko mi tak, ej, ej. A ja patrzę i wiesz, trochę wystraszony, bo ja nie wiedziałam, że oni są tutaj. I ja tak, dzień dobry. I on mówił do mnie, on patrzy na mnie i mówi, here, do mojej torby. I ja mówię, co? I do mojej torby. I on mówi tak. I ja patrzę do mojej torby tutaj i mojej torby było tak otwarte. I tutaj mam portfel. I on mówi, ktoś ci tak. Ja patrzę na niego, ja mówię, ojej, dziękuję. I on mówi, a. I poszedł z kolegą. I to jest właśnie nasze obronne. To jest właśnie nasza policja. Oni są tutaj po to, żeby zadbać o nas, żeby nas bronić, żeby pilnować nas, żeby upewnić nasze bezpieczeństwo. I ja patrzyłam na niego i czułam w brzuch taki radość i taki lekkość i taki wdzięczność. I tak bym chciała się poczuć wobec policji. I to jest funkcja naszej policji, żeby zadbać, że nasze torby są zamknięte, że my jesteśmy bezpieczni. I ja jestem tak dumna i tak wdzięczna za tą sytuację, bo to mi daje nadzieję. Moje propozycje by było tak. Nie proponuję, że wchodzimy do sklepu i mówimy fuck you, wal się, ja nie chcę nosić maski, wy jesteście chujowi, ja nie chcę. Nie, to nie jest spokojem i z pokorem. Ja proponuję, że klatka piersiowa do przodu, serce otwarte i bez agresji i bez walka robisz i pilnujesz swoje. Jeżeli swoje jest noszenie maski, proszę bardzo.
Proszę bardzo, to jest twoja prawda. Jeżeli twoja prawda nie jest noszenie maski, proponuję, żebyśmy żyli swoje prawdy, żebyś pracowała na tym. Proponuję, kochani, krok po kroku. Jeżeli wchodzisz i czujesz, że to jest dla ciebie za trudne, żeby nie nosić maski, żeby być inny, żeby walczyć za swoje, to próbuj po prostu podnieść maskę na dół. Że masz na sobie, ale nie masz na ust. Później proponuję, żeby mieć na jedno ucho i próbuj to. A później proponuję, żebyś miała w ręce, chodzisz, bo równolegle pracujesz na swój strach, pracujesz na bycia właściwa i pracujesz na bycia tutaj i teraz w tym momencie, w tym, co czujesz. A jak idziemy przeciwko nasz wewnętrzny głos, to jest początek wewnętrznej wojny i to powoduje mocne i intensywne agresje i później to buduje do wybuchnięcia i rewolucję. Rewolucja zaczyna się teraz. Z pokojem, z pokoru, z miłością. Teraz jest tą rewolucję. Teraz w tym momencie. Niech to zaczyna. Bez ten cały szał, bez ten cały, o zobacz, ja jestem kimś, ja buntuję, bo to jest ego i to jest totalnie niepotrzebne. Po cichutku robisz swoją robotę, po cichutku zasiejesz nowe nasiona i pokazujesz innych, na jakiej stronie ty stoisz, bo na razie są strony. Ja nie lubię strony. Ja lubię stać w środku i po prostu być tą drzewo, które trzyma prawda. Tutaj. Tutaj. W środku. Pośrodkuję i tutaj siedzę i pilnuję. No. Pilnuję siebie. Pilnuję siebie, pilnuję cały świat. <laughs> Według mnie.
Okej. Dostanę wiele pytań, ale jak? Jak nie nosić maski? Przecież a zawsze zaczepiają mnie, albo słyszę często, że no to ja im zaraz pokażę, to najczęściej w Polsce, że ja im powiem i jak ja im powiem, to i tak zawsze muszę kładać, bo tworzę walkę. Pamiętajmy cały czas o nasze wibracje. To jest bardzo ważne w tym przypadku. Kiedy my włączamy jakieś wibracje w nas, to aktywujemy tym samym wibracje w tą osobę obok nas. Jeżeli oni nie mają takiej wibracje przepracowane, na przykład strach, lęk, żal, frustrację, czemu ja muszę, a ty nie musisz.
Ten wysokości, jak ja jestem wyższa, no to znaczy, że ja jestem niższa niż ty, ty jesteś mądrzejsza niż ty, nakładaj maskę. Moment, który włączysz jakąś falę w sobie, aktywujesz w ich bolesne ciało tę samą falę. Dajesz falę, oni odbierają tą falę i reagują w tą falę. Bardzo ważna jest twoja fala. Jeżeli patrzysz im w oczach z szacunkiem i naprawdę z głęboką wdzięczność, że stoją i że nie zaczepiają, już masz nakładane wcześniej, że rozumieją cię, to dajesz wibrację spokoju, dajesz wibrację rozumienia, dajesz wibrację pokoru. I tą wibrację jest istotne, bo wszyscy chcą czuć spokój, miłość, zrozumiane. Wszyscy chcą tak poczuć. A jak ty im to dajesz, od razu dajesz to, przekazujesz to twoje fale, oni to odbierają i nawet nie patrzą, może patrzą na maski, ale rozumieją cię. A, rozumiem ją. Widzę to, super. A jak ty przychodzisz do sytuacji z agresją, z przeciwkiem komuś, z walką, masz taką falę i czy chcesz, czy nie chcesz, aktywujesz tą samą falę w tym człowiekiem, bo on też ma tą walkę. Nie wiem, jakiej strony, to nie jest ważne, po prostu ma tą walkę. Każdy z nas chcemy bronić swoje terytorium. A jak ty przychodzisz, broniąc swoje terytorium, to oni będą bronić swoje. Jak przychodzisz bez broń, to jest bardzo, to jest taki wrażliwe, taki, bo mogą ci powiedzieć cokolwiek. I ty, będąc na ich poziom, na ich terytorium, masz to szanować. Niestety. Ale jest możliwości, że będąc na ich terytorium się dogadasz. I to jest tylko i wyłącznie zależne na twoje fale. Jakie fale ty wydajesz, jaki umiejętność masz w sobie znaleźć ten spokój, to jest na ile jesteś w stanie przekazać tą falę innych. Dlatego warto w tym momencie tą medytację, ten budowanie w sobie, umiejętność tworzyć fale inne niż może masz w głowie zakodowane. To jest medytacja. Umiesz wyczyścić głowę w jakikolwiek schemat Wchodzisz do twoje ciało, siedzisz w ciele, oddychasz i masz możliwości budować i wysyłać inne fale niż twoje głowy mogą chcieć wysyłać. To jest medytacja. Medytujcie, <laughs> bądźcie w ciele, wychodźmy z głową, bo głowa tylko umie walka, umie dobry czy zły, mądry czy głupi. Ja mam rację, czy ty masz rację. To jest głowa. Jak wchodzimy do naszego ciała, mamy miliony szare możliwości. Miłość, kocham cię, szanuję cię, jestem z tobą, mimo to, że nie noszę. Nie możemy się zgodzić, ale możemy mieć szacunek do drugiej człowiek. Czy wierzysz w maski, czy nie wierzysz w maski, to jest w ogóle nieważne. Ważne jest, że ja szanuję twoje wybór i ty szanujesz moje. To jest najważniejsze. Nic nie powiedziała. Była kochana. Patrzyła mi w oczach, powiedziała dobry dzień.
Odjezd 8 hodin 5 minut.
Chodźmy, jeszcze pogadamy.
Na nástupišti ne zelený čáp. Následujte
Pogadamy. Okej. Kolejny punkt, który chcę zahaczyć, jest punkt logika. Okay? Na początek pandemii to było logiczne bardzo, żeby nosić maskę. To było logiczne, bo rzeczywiście widzieliśmy na wiadomości codziennie, że numery są tak wysokie, tak wysokie. Wszystko jest zamknięte, jest stan epidemii w całym świecie. Pierwszy alarm wzbudziło w nas i mówimy, okej, dobra, chcemy iść do sklepu, więc no to wkładajmy te maski. Jest tylko jeden sklep otwarty, są kolejki na zewnątrz. Maska ma sens. Nasz umysł umiał to przyjąć. Im dalej idzie ten pandemia, tym mniej logiczne to zaczyna wyglądać. I zaczynamy nasz umysł już wątpić tą pandemię, ale co się dzieje? Bo numery, bo wypadki samochodowe są większe, bo ludzie już nie umierają, ale umierają. Są podobne zdjęcia, że dwie różne szpitale, ale to jest ten samo zdjęcie. Po prostu zaczynamy nasz umysł się nie zgadzać z logiką, którą słyszymy na radio, na telewizji, gdziekolwiek. Zaczynamy nasz umysł wątpić to, co się dzieje. Nie mamy spójności. Więc jak ja kładam na sobie maskę, tworzy we mnie jeszcze większą niespójność, bo mimo to, że ja, moja logika się nie zgadza z tym, czuję strach, więc wkładam tą maskę. W Polsce jest słowiańskie źródło i to czuć. Tam w Polsce u nas jest duchowość. Duchowe jesteście. Spirytualnie. Co to znaczy? Że kieruję wam, i ja byłam przekierowana do Polski, duszę. To znaczy, że słyszę i słucham, co moje dusze mi mówi. I ten duchowość w Polsce, możemy powiedzieć o Kościele, ale to nie ma nic wspólnego z duchowości. To jest religia i to jest okej, jeżeli twoja religia jest spójna z co twoje dusze mówi. Okej. Dusze zaczynają mówić, czuć tą wibrację, strach, tę wibrację, niespójność z logiką, który też jest bardzo potrzebny, żeby coś było logiczne dla nas, dla nasz umysł, nasze ego, żeby to było zrozumiane. Jak tutaj jest niespójne, jest niezrozumiane, nie ma za bardzo sens, że mogę iść do kawiarni, piję tą kawę, zdejmuję maskę, ale później muszę kładać tą maskę, żeby nie pić, <laughs> moje bakterie już wychodziły z ust. Albo idę na basen, muszę na zewnątrz basenu mieć maskę, ale w środku basenu już nie muszę. To jest bardzo nielogiczne, tak? Więc zaczynam zrozumieć, że ten brak spójności i ten nielogiczność, po co nam to? Zaczynamy czuć, że coś z góry, władzy jest nie tak. Więc nasze prace co moment jest, żeby włączyć ten spójności u siebie. Umysł, duszę, działanie jest połączone. To jest istotne, bo inaczej zaczynamy żyć według władzy zewnętrznej zamiast według głos wewnętrzny. I to jest niebezpieczne. To jest start, każdy problem na ziemi. Że ludzie żyją według czyjejś władzy. I dlatego jesteśmy tak daleko od jakiejkolwiek prawdy. Powoli wracamy do prawdy, do środku, swoje własne, słuchamy prawdy swoje i działajmy co moment według tą prawdę.
I jeżeli coś ci nie pozwoli, no to robisz coś w momencie według swojej prawdy. Czasami kładam moje maska, bo czuję według mojej prawdy, że nie mam inne wejście. Tym razem mi się udało, ale troszeczkę buntuję, tak troszeczkę z grzeczności. Ale kobieta, konduktora była bardzo miła. Tak powiedziała, no sorry, ale tak próbuj zakryć, mówię, dobra.
I to jest okej, bo to jest według mnie właściwie w właściwym momencie. Tak jak mówiłam wcześniej o tej fale złości, kiedy ja wchodzę i rządzę, że wszyscy jesteście durni, nosicie maski, jesteście durni, po co to robicie? To i tak nie rządzi moje duszę, rządzi moje ego. To jest egoistyczne, żeby mieć sumienie, że każdy powinno czuć tak jak ja. To nie jest prawda. Ktoś może naprawdę i prawdziwie być spójny z tym, że maska jest dla nich. I tą szacunek dla tej osoby jest istotny. I to jest, jak możemy ominąć obozy, możemy ominąć różne kampy, możemy ominąć różne wojny, strony. Strony są tylko tworzone tutaj w głowie. Ja mam rację, ty nie masz. Ja jestem dobry, ty jesteś zły.
Okej. Ostatnia rzecz, którą chcę powiedzieć. <laughs> Jak widzisz osobę, która pilnuje też naszej wspólnej przyszłość, to daj takie głowę do góry, takie, ej, widzę cię, widzę cię, tak jak na awatar. Daj im potwierdzenie, że działają właściwie według ciebie. Takie potwierdzenie, dziękuję za twoje wsparcie. I takie głowy do góry. I też są wiele osób, które też wspierają, pracują w sklepie, nie zaczepiają cię i czujesz, że mimo to, że oni mają na sobie maski, bo muszą, bo mają to przekazane z góry, oni ci dadzą takie ciche, takie i daj, przekaz to dalej. Pokaż im, że jesteś z nimi, mimo to, że oni nie mogą wspierać naszej movement do przodu i przekazuję im tym dzięki, jestem z tobą. No, może nie to, po prostu tak, ej, widzę cię, dzięki cię. Wiele razy ja chodziłam do sklepu bez maska i czasami mam ten takie tutaj, takie motylki, czy oni będą mnie zaczepić, czy... I po prostu wchodzę z taką miłością, otwartym serca. Jestem otwarta, jak ktoś będzie mnie zaczepić, jest okej. Rozumiem to, dostają mandaty, cokolwiek. Ale ja patrzę na nich i ja bardzo często w Polsce, bo Polaków są tak Odważni i taki dzielni. Bardzo często oni mi zaoferują jakiś płyn do dezynfekcji. Ja mówię dziękuję i oni mówią dziękuję. I po prostu mi puszczą dalej bez maska. I widzę w ich oczy taki walcz, kobieto, jestem z tobą. I to mi daje taką nadzieję i dzieje się, kochani. Walczymy może nie ze systemem, nie z ludźmi na ulicy, nie z ludźmi w sklepie. To jest totalnie niepotrzebne, bo to jest brak szacunek totalny. Walczymy z naszym własnym wewnętrznym strachem.
Powoli, powoli, powoli nadążymy do ten moment, który duszy nasze nam kieruje, każde. I wtedy to mniej więcej słuchamy ten sam głos, bo ten sam wewnętrzny głos jest ten samym miłość wszędzie. I będziemy działać wszyscy w podobnym wibracji miłości. To będzie bardzo, chyba wiele bardziej przyjemne na ziemi. Kocham Was bardzo. Therapeutic Mama tutaj. Przekazujemy dalej nasze miłości i do następnego filmu. Pa. Do zobaczenia.